Tu są ślady strzelaniny.
Gdzie? Tu?
Bo tam zaraz mostek jest, no to tu, tu jest klon wielki, a tam dalej jest jeszcze jeden mostek, drugi mostek.
Ale to...
Dużo ciekawych rzeczy tu jest do zwiedzania.
I tu z Bogdanem byłeś?
Tak, kręcę, no. Ale tu jest skrętek.
Chyba tam nie.
Dwa słowa do kamery.
Raz, dwa.
<laughs>
Ja tylko liczyć potrafię.
Raz, dwa do dwóch.
Czytać nie, ale liczyć tak.
I to też w kamerze chce być?
Halo! <laughs> O, piesek, pieska, pieska kamerę.
O, to już się na YouTube udaje.
Pieska, zobacz jaki fajny.
No.
No nie, do, do, do pieska, do pieska są prawa autorskie.
Labrador. O, o, o! <laughs> Się kąpał. <laughs> Pogłaskaj, patrz jak się liże. Uj, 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 o!
Do pieska są prawa autorskie.
Mokry cały.
Nie, spokojnie.
Nie ma za co. Bardzo przyjemnie.
Bardzo przyjemnie było.
Się mówi, cała przyjemność po naszej stronie.
Tak jest.
Kąpał się. Fajny labrador. Ale jaki przyjazny.
No.
Oblizał cię, popatrz. Tylko nas nie oblizał, tylko jego, widzisz?
No, ale przyjazny.
Wyczuwają. No. Wlazł od razu cię polizał.
Krzyś jest przyjazny.
To ja jadłem ciastka tam.
Myślisz? Hmm, trzeba było powiedzieć, żebym wzięła kocyk, jakiś piknik byśmy zrobili.
Wiesz co, jak zacząłeś
Tak.
Tosia...
kręcić, to wiesz, o której godzinie to zacząłeś?
No. No, minutę pięćdziesiąt dwa temu.
Minuta pięćdziesiąt dwa, tak? Tam masz zegar.
Tak.
pięć minut wchodzi na YouTube.
Aha.
O.
To pięć minut H D to będzie poniżej pięciu sekund mega.
Czyli mam... Czyli mam pięć minut nakręcić.
Znaczy możesz nakręcić, nakręcić do pięciu minut.
Aha. Czyli co, wyłączyć teraz? Póki co?
Ale nie teraz, tylko jak będzie dochodziło pięć minut.
Aha, dobra. Fajnie.
I tak to jest, to ten park cały możesz fotografować na jednym ujęciu.
Ale powietrze fajne, wilgotne.
Znaczy nie jest cały park, tylko to jest zagajenie parku. Pierwsza ławka.
Kutkowsko, ten Kutkowsko ci fajną działkę mamy.
No.
Zieleni, też tak strasznie trzymają.
Dobrze ci wśród tej zieleni.
Ale powiem Ci, że nie, to nie będzie ujęcie ze statywu. Bo ujęcie ze statywu zaczyna drgań od, od twojej ręki.
Tak, jest nieruchome. Tak, tak, ja wiem. Ja wiem.
Postaw, postaw mi to Mhm.
No, mam postawić?
Nie. Spróbować na razie, zobaczymy jak to.
O, ona przyszła.
Nie tylko na mnie, nie musi być na mnie. Może na siebie na przykład, może być na Adriana.
To może być tam, o, na pieska.
Będzie
Nie, na Adriana nie da rady.
Czemu nie?
Tam ktoś idzie.
Krzysztof, Krzysztof w roli głównej.
Spróbuj teraz Adriana, no nas filmował to tego.
A, no ale to miało być nieruchome, nie?
No dobra, to miało być tam.
Krzysztof, Krzysztof w roli głównej.
Teraz ty coś powiedz.
Raz, dwa.
<laughs>
A to się nazywa rola drugoplanowa.
Trzy.
Idzie piesek.
No, przepalimy.
Nawet taka kamera po prostu ustawiona na zieloność, stojąca sobie spokojnie, jak gdyby nagrywa dźwięk.
O!
A jak ludzie się nie ruszają i siedzą spokojnie, to ptaki się zlatują i pięknie śpiewają.
No. Mhm.
Ma to taki sens, że tak powiem, że można sprawdzić dźwięk na przykład, czy będzie czy, czy nie.
Tak jest.
Ale powietrze fajne. O!
To trzeba czas pilnować, żeby nie było powyżej pięciu minut.
Czemu?
No bo nie wejdzie na YouTube'a.
Aha, bo czas jest... No chyba nie wyjdzie.
Mamy cztery osiemnaście.
No to już można wyłączyć.
Tak?
No, ale ptaszek śpiewa ładnie.
Tak, lepiej nie przesadzić niż...
A czym się wyłącza?
Tym razem to się włączyło.
Aha.
Tym chyba, nie?